Cześć, witajcie. Sezon jesienny się zaczyna. Zaraz będzie trzeba orać lub uprawiać gruberem. Pokażę Wam parę elementów roboczych pod najbardziej popularne kultywatory. I jeszcze taka sentencja: orać czy nie orać? Oto jest pytanie. Martin Flash Gordon może odpowiedzieć Wam na nie. Trochę śmiechu, trochę chichów, ale trzeba jechać w pole i zmieniać elementy robocze, więc u nas od Horscha, Köckerlinga, Kongskilde, Redlic uniwersalnych, Unicrossa, Vaderstadta, Pottingera i Lemkena coś dostaniecie, tak? Zaczynamy od Horscha standardowo. Najtańsze elementy robocze standardowe, bez napawania, to są tam od 40 zł. To, co tu widzicie z napawaniem z tyłu, 90. Wszystko jest na jedną śrubę, standardy. Jednootworowy element roboczy z płytką z węglikiem, z takim napawaniem. Gruba płytka, 150 zł. Na rynku pojawiły się podróbki, a raczej wpuszczone przez duże firmy redlice, gdzie ta płytka jest cieńsza i generalnie można się na to nabrać, bo jest lepsza cena, tak? Tamte redlice są po 150 brutto, u mnie one są po 150 netto, z tą różnicą, że ta płytka jest po prostu taka, jak była w zeszłym roku. Nic nie jest pocienione, nic nie jest odchudzone, tak? Waryński, dwuotworowe, płytka węglik, napawanie, odkuwka przed śrubami, takie wzniosy. Tutaj macie na odkładnicę wybranie. W tej chwili 170 zł netto. Najmocniejsze zęby. My to mówimy na to XXL. Macie płytki, kolejne płytki, kolejne płytki, czyli 6 płytek napawanie. Taki wzniosy przed śrubami. Bardzo mocna redlica do Horscha. 240 netto. Cena na razie jest cały czas taka sama. Ani nie maleje, ani nie rośnie. <clears throat> Rozstaw otworów w Horschu 57 mm. To mamy redlicę wąską. Ona pasuje do Horscha i do Köckerlinga. Rozstaw otworów 114 mm. Płytki na jednym końcu, płytki na drugim końcu. Napawanie tutaj po tej powierzchni. 235 zł netto. Tu już mamy Köckerlinga. Raz, dwa, trzy. To wszystko jest Köckerling. To jest do Quadro. Ta wąska też jest do Quadro.
Tutaj mamy tego typu redlicę oryginalną z Köckerlinga, takie mocne płytki. I tu mamy płytki najmocniejsze, później troszkę cieńsze, później troszeczkę cieńsze i do góry coraz cieńsze, coraz cieńsze i czyli do samego końca tu są płytki. Taka redlica kosztuje 755 zł netto na dzisiaj. I to są 40 mm. Te i te są 40 mm, tak? Te są jednostronne, te są dwustronne, obracane. Betek standardowy z Köckerlinga. Tak samo na odkładnie wybranie. Już w tej chwili nowe wzory. Widzicie, zmieniły się układ trochę płytek, jest troszeczkę inaczej jak w zeszłym roku. Stare modele już mamy praktycznie wyprzedane. 380 zł netto, dostępność od ręki. W zamienniku waryński, to samo co mamy tutaj do Horscha, to jest waryński. 10 zł droższy od horszowskiego, 180 zł netto. Do Allroundera tego typu z węglikiem, oryginał Köckerlinga, 235 zł netto. Gęsiostopa do Allroundera w oryginale z Köckerlinga 400 zł. Tu mamy w zamienniku też to są wszystko płytki, tu są płytki, nosek płytka, odkuwka. Tu mamy bardziej takie z blachy tłoczone z napawaniem. Zamiennik 300. Lecimy teraz na uniwersalne. Redlica uniwersalna. Rozstaw między 40 a niecałych tam 90. To wszystkie te Lemkeny stare. Pasuje też na Horscha, bo tu jest 57 rozstaw. To tu też mniej więcej w takim rozstawie też można to założyć. To tu, to jeżeli chodzi o redlicę, to u Krzysia z Agromazur możecie to spotkać, jak wam pokazywał, jak na tych swoich starych Horschach stosuje, ile na tym hektarów zrobił i chwalił sobie. Delta Flexa, standardowa, jednootworowa, z jednym otworem, płytka na dole, napawanie. Też ta sama płytka, ta gruba płytka. Nie ma żadnego oszukaństwa, jeżeli chodzi o wzór, to samo 150 zł. Nowość, jeżeli chodzi o Kongskilde. Do Kongskilde mamy właśnie dwuotworowy, czyli Delta Flex Kongskilde. Tu macie płytki, tu jest płytka, napawanie, tu napawanie i tu taki jest, widzicie taki wzór. 256 zł netto.
Tu mamy dwie z Waryńskiego, tu jest Unia Cross, 170 zł netto i 170 to sama cena netto, jeżeli chodzi o Vaderstadta, tak? Rozstaw tu 30, a tu nawet nie pamiętam, to jest Unia Cross. Pottinger jeszcze kolejne, jedna płytka, to to samo co mamy właśnie w Köckerlingu czy w Horschu i one tu są po 155 zł. No ze dwa otwory to normalne, że troszeczkę droższe za ten otwór wiercony, 5 zł drożej i 255 zł dwuotworowy tak samo Pottinger, tylko 3 płytki. I tu mamy Lemken, to Lemkena mamy z napawaniem 80, to jest K8, K8P, numer, no to tam jest numer tam 33744, chyba 11, nie pamiętam już tam końcówki, ale generalnie K8P 108 zł od ręki netto i po 170 zł netto K6. Tu już nie ma płytek, nic, tu tak samo gruba 15 mm bracha, tu są grubsze i dwustronne K6. Jakby kogoś coś interesowało z tego asortymentu, można do mnie dzwonić czy na maila. Cały ten asortyment mamy dostępny generalnie od ręki, poza jedynie tymi gęsiostopami, które są pod zamówienie, tak? Ale tak to ze wszystkich elementów mamy tam pewne stany magazynowe. To jest hit sprzedaży, Waryński to samo i Horsch. Te trzy egzemplarze hit sprzedaży, to się dobrze sprzedaje. Wiadomo, inne marki, no to też nie mamy aż tak dużo klientów na te inne marki, ale bardzo dobrze zaczęły się sprzedawać właśnie te uniwersalne, bo wiele osób szuka czegoś takiego. To jest 6 cm, płytki tutaj sercowe, łatwo to wchodzi w ziemię. Wszystkie te kultywatory, co chodzą na dwusercówce, można spokojnie przejść na tą redlicę, tak? Więc jeżeli kogoś coś interesuje, to spokojnie możecie dzwonić i zamawiać, tak? Za tydzień, bo dzisiaj mamy już 5 września, za tydzień 13, 14, 15 zapraszam Was na targi baczkowickie i tydzień później targi w Bednarach. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam i widzimy się w kolejnych odsłonach kolejnych filmów. Na razie, cześć.
Zobacz. Te, co za kołami idą, to zobacz, jak przydarte doły. To 300 hektarów zrobiło. Boki grube, góra. I tak samo tu już jak przetarcia są, to To tu aż się, widzisz, wydziera się. A te, co na skrajach są, tam zdjęcia będziesz widział, to te, co skrajne są, to mniej dostają, ale widzisz, jak z prawej strony się robi, co bardziej wygodniej, to bardziej poddarte, lewa strona mniej poddarta, nie? I tu ten węglik, co na dole jest, na górze, to tutaj tak wygląda. No i teraz muszę, zrobimy pole i teraz spawara, migomat i tutaj to wszystko naspawamy, odrestauruję, no bo szkoda marnować, bo węgliki to one do końca będą dobre, nie? O, tak wygląda w oryginale, nie? Zobacz te z tyłu, co mniej wydarte i tak samo tu boczki są naspawane. Ja od tego, od Adama Pancerza brałem. Ci wyślę telefon do niego, jak chcesz. On mi przysłał. To i tulejki do tego Horscha. No i ten zobacz, a ten Magnum 300 koni, tego 500, tego 570 ciąga. A tutaj stoi 7-metrowy, 7,70, koboczki zdjęte. O, a tu o, jak boczna co najmniej robi, to jak wygląda. No mówię, najwięcej dostają te za kołami, co idą. No i zaczepik, zobacz, kurwa, baja. Teraz tu jeszcze tylko gumeczkę z opony tu włożę. Z osobówki wsadzę oponę, dziurę wypalę, wpierdolę oponę, niech leży. I będzie amortyzacja, ale tutaj zresztą tak jest. Wydrze się dół, to śruby odkręcasz do góry nogami, go przekręcasz i to niech się wydziera. I później znów spawarka, odpierdolić to, bo to się wydrze i krążki mam 4 komplety. To z głowy. No i tak trzeba kulowy założyć, bo najgorzej jak jest ten. W polu jak robisz, to ten zaczep do dołu wchodzi, to z ukosa idzie, dlatego się to niszczy tak.